Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wajserr i witam was po bardzo długiej przerwie, może nie tyle co przerwie, no może wy widzowie mieliście przerwę, ale ja nie, bo przez ten czas naprawdę ciężko harowałem, żeby zdobyć to, co utraciłem przez tamtego buga, o ile pamiętacie. I tak więc, zacznijmy od początku. Jak widzicie, mam zdobyte Suno i Uxhol. Tak, są to nowe miasta, które zdobyłem. Tych kilka wiosek. Mam dalej ten zamek Nelak, którego ostatnio nie straciłem, ale za to straciłem zamek Karaf przez tych Saranidów. Ale plus jest tego taki. Mam dwa miasta, które są naprawdę bardzo dobrze ufortyfikowane. Zaraz pokażę dlaczego. Uxhol może mniej, bo dałem innemu lordowi u mnie, tak więc tam jest chyba 60 ludzi. Zamek Nelak tak samo, wszystko jest. On jest troszeczkę oddzielony od mojego królestwa, ale to jest taki mały szczegół. I tak więc miałem na początku wojnę podczas filmów, podczas jak filmów nie nagrywałem, próbowałem wszystko zdobyć, miałem wojnę z Wagierami, z Rodokami, ale ich szybko odparłem. Zaatakowałem ich Suno, które zajęli podczas kiedyś tam, jak jeszcze Swadia istniała. I było bardzo łatwo mi to się udało zdobyć, ponieważ mieli chyba 150 ludzi, coś koło tego. Tak więc to wszystko fajnie sobie zdobyłem. Dałem troszeczkę garnizonu tutaj. Potem wyruszałem kampanią wojenną na Uxhol. Uxhol było zajęte przez Saranidów, o ile dobrze pamiętacie. Udało mi się także bez problemu zająć, chyba to było 218 ludzi, troszeczkę więcej, ale tam chyba byli sami jacyś rekruci, tak więc z tym nie było raczej też żadnych problemów. Przyznałem to miasto innemu lordowi, bo nie chciałem mieć dwóch miast na siebie, ponieważ bym płacił za duże wydatki. I właśnie zorganizowałem mały garnizon Suno, ale jeszcze przed tym, zanim wam pokażę, to jest dobra wieść, bo do naszej frakcji doszedł nowy lord podczas tego, jak nie nagrywałem. Jest to lord Delgan. Pochodzi on chyba z Nordów, ponieważ wszystkich ma tutaj, którzy się zaczynają, to Jarl. Jarl to jest właśnie tak jakby lord nordycki, Jarl. Tak więc właśnie to jest oznaczenie ich, tak więc mamy Norda w naszym państwie. I przyznałem mu chyba tą wioskę, albo tą, już nie pamiętam, szczerze mówiąc. Albo Nomar, nie pamiętam naprawdę, ale przyznałem którąś z tych wiosek mu. Ponadto na razie właśnie mam pokój z wagierami, bo się mnie przestraszyli, jak zająłem im Suną. Bo naprawdę miałem jeszcze spore nakłady sił, żeby zająć Prewię, bo tutaj jest chyba ze 100 ludzi, tak więc w przyszłości zajmiemy to, jeżeli nam wojnę powiedzą. I na razie dalej się bijemy z Z Saranidami. Czy na mapie wojennej coś się zmieniło? Nie pamiętam w ostatnim odcinku, ale na pewno coś się zmieniło podczas grania, tak więc tutaj możecie sobie zobaczyć, co i jak tu wygląda. Tak się wszystko prezentuje ogólnie. Nordowie to jest na razie największa potęga. Zaraz po nim Kergici, potem Rodokowie, potem Saranidzi, potem my i na końcu Wagierowie, którzy mają tylko jedno miasto. <laughs> Życzę im powodzenia. No i cóż. Tak wygląda mój malutki garnizonik w Suno. Tylko tyle. Mało, prawda? Razem mam ludzi 610. Czy to jest mało? Nie, osądźcie sami, ale naprawdę tyle włożyłem nakładu pracy, żeby zdobyć tutaj jak największy garnizon, że to się nie mieści w głowie. Naprawdę mogę wam szczerze powiedzieć, że tydzień, naprawdę tydzień grania tam, bo ja dziennie gram po 2 godziny, prawda, to godzina grania, godzina tam sprawy na YouTubie, te sprawy, tak więc razem, no może powiedzmy 7 godzin musiałem zbierać garnizon do tego miasta, ponieważ chcę, żeby nic, żadna siła mi nie zdobyła tego miasta. Naprawdę ono jest bardzo dobrze ufortyfikowane. W Uxkhal gorzej jest, bo tutaj jest właśnie 60 ludzi, bo dałem innemu lordowi. Ale spokojnie, będziemy także to bronić, będziemy brać stąd siły w razie czego. Że będę tracił, to tracę tutaj siły, idę tutaj, biorę i będzie ok. Tak więc tu jest naprawdę dobrze. No i dostałem kolejnego lorda, tak więc no naprawdę pomału się wybijamy. Nasze państwo. Co jeszcze? Miałem coś jeszcze ważnego do powiedzenia. Aha, ekwipunek. Ekwipunek mam właśnie nowy, także dużo zbierałem, aby uzbierać 48 tysięcy. Miałem na początku 80 tysięcy, niestety wydatki trochę już są spore. Wydatki są naprawdę spore. Na moją armię szczególnie, bo... O, tu jeszcze ten... Pozostałości ze splądrowanej wioski. Tak, plądrowałem wioski. Bardzo dużo wiosek plądrowałem, żeby uzbierać na ten garnizon. No i na mój ekwipunek, to więc mamy hełm skrzydlaty sporej grubości, ma 57 do pancerzenia głowy. Rękawice łuskowe ze wzmocnieniami, mają 9 do obrony. Elitarny saranicki pancerz z wzmocnieniami. Jego nie kupowałem akurat, tylko jakiegoś lorda zaatakowałem, chyba króla nawet, i dostałem ten pancerz, tak więc sobie go wziąłem. A z racji tego, że on jest bardzo silny, to nie kupuję na razie nowego, ten mi wystarczy. Buty nie są jakieś bardzo dobre, one są żelazne nakolenniki, mają 33 do opancerzenia nóg. Ale mamy toporek, który ma aż 39 cięcia i premię przeciwko tarczom, tak więc i jest bardzo szybki, ma 96. Tak więc to jest bardzo dobra broń, oręż. No i nowego konia mamy, który ma aż 61 pancerzu i 175 zdrowia, tak więc naprawdę on jest potężny.
Dobra. No i cóż. Tak oto wygląda 610 ludzi tutaj, na pewno łatwo się nie poddamy. I jeszcze mój oddział wam pokażę. Mój oddział składa się z naprawdę bardzo dużo także pracy włożyłem na to, żeby ich wyszkolić do jak największych poziomów. Mam na przykład 37 swadiańskich rycerzy, rodoskich sierżantów, jest to bardzo dobra jednostka, mają długie kosy. Weteranów jeszcze nie udało mi się wszystkich wyszkolić, ale myślę, że w bitwach uda mi się ich wyszkolić. Na Huskarni. Także nie udało mi się na rycerze wszystkich jeźdźców wagierskich wyszkolić, ale to w przyszłości się tym zajmę, może poza odcinkiem. Tak więc naprawdę bardzo dużo i to wszystko, to co widzicie, to zajęło mi ponad miesiąc. Odkąd tamten bóg się nie zdarzył, od razu sobie tak na następny dzień myślę, nie no kurczę, ta seria ma tak dużą popularność na moim kanale, że nie mogę jej porzucić, prawda? No i zacząłem pracować nad moim państwem. Zakończę lets play dopiero wtedy, myślę, jak zajmę całe królestwo. Naprawdę będzie to bardzo trudne wyzwanie, ale tak właśnie chcę. Na pewno jak mi wypowiedzą wojnę Rodokowie, to zaatakuję im Praven, bo to jest 129 ludzi, a w tym zamku jest chyba 100. Bo łaziłem i patrzyłem. No dobra, w końcu się ruszmy i zróbmy coś ciekawego. Tutaj, kto tutaj idzie? Lord Jeremeus. Dobra. Jak widać, moi lordowie także nie mają dalej dużo ludzi, ale to dlatego, że zwołałem dużo kampań wojennych na atakowanie przeciwników, żeby wyszkolić moich ludzi jak najlepiej. I dobra, wiecie, czym się ludziska w tym odcinku zajmiemy? Zajmiemy się bandytami, powiedzmy. Tutaj jeszcze jeden obóz bandytów odkryłem, tak więc zajmiemy się może dwoma, żebyśmy się tak rozgrzewka, że odcinek bardzo długo się nie ukazywał po miesięcznej przerwie, to myślę, że zaatakujemy na rozgrzewkę właśnie bandytów, żebyście sobie przypomnieli, jak ta gra wygląda, choć na pewno nie zapomnieliście. Ale poczekajmy, poczekajmy do dnia. Dobra. Atakujemy kryjówkę. Idą moi rycerze, którzy nie powinni mieć problemu, chociaż mogą mieć, bo oni nie mają tarcz. Chociaż nie, no niektórzy mają. <gasps> Właśnie, sobie tarczy nie sprawiłem. Ludziska będziemy musieli sobie zaraz tarczę kupić po tym ataku. Oczywiście wygranym, bo tu nie ma szans, żebyśmy przegrali. Wow, mój rycerz obrywa. I niestety. Dobra, ich mamy na hita praktycznie. Bandyci to bardzo słaba jednostka w tej grze. I szybciutko. A, nie mam tarczy, no tak. Teraz będę cały czas zapominał. Ze skarpy do nas strzelają, czy gdzie? Gdzieś tam moi idą, to idę za nimi.
Aha, są tam, okej, wow, dużo łuczników oni tutaj mają. A, bo to są leśni bandyci, oni mają dużo. Ale jak widać, ich strzały nawet tej zbroi nie mogą przeszyć. Co dopiero hełm. Hełm jest naprawdę potężny, tak więc raczej spokojnie ja to wszystko widzę. Jeśli na razie ich nie obawiam. No bardzo dobrze wpłynęło to na moje finanse. Czekajcie. Bardzo dobrze wpłynęło to na moje finanse, dlatego że nie musiałem zbroi kupować. Bo praktycznie zbroja to jest najdroższy element tej gry, prawda? Tak więc no... To na pewno na moje finanse dość dobrze wpłynęło, że nie musiałem nowej zbroi kupować. Tylko znalazłem podczas bitwy. I ogólnie, o cześć. No, zero obrażeń. Nic mi praktycznie nie robią. Tak więc jest spokojnie. No i ten toporek jest zajebisty. Tyle powiem. Toporek naprawdę potężny, udało mi się kupić. I o dziwo, ten toporek nie był w mieście nordyckim, gdzie Nordowie słyną ze swojej armii zmodernizowanej, którą akurat każdy żołnierz ma topór, prawda, jakiś. To było chyba o ile się nie mylę, w Dirim? Tak, to było w Dirim, którzy zajęli Kergici, tak więc... Patrzcie, jak ten rycerz kosi każdego, coś niesamowitego. Ale się niestety zblokował chłopak. Dobra. Wow, jeszcze nie trafiłem. <laughs> 83 obrażenia na gołą klatę, bardzo dobrze. <clears throat> Jeżeli będę mówił troszeczkę cicho, wybaczcie za to, ale mnie troszeczkę gardło boli. Ale już pragnąłem nagrać dla was jak najbardziej tą serię. Stąd i stąd strzelałem, jacie. Za drzewami się schowali, patrzcie. W końcu leśni bandyci, prawda? Słyną z tego. <laughs> Że atakują znienacka. Ładnie ich wybijamy. 72 obrażenia, tutaj komuś 130 zadaliśmy. Naprawdę nie jest to mało. <clears throat> Chociaż mój poprzedni miecz, z tego co pamiętam, mógł zadać nawet i 170 obrażeń, ale to było podczas jazdy. Ja podczas jazdy tym mogę na pewno z ponad 200 obrażeń zadać tym toporkiem. Tak więc na pewno nie jest to mało. Nie jest to mało, tak więc mnie to naprawdę to dobrze wpływa na walkę i rozgrywkę, prawda? Dobra. No panowie, panowie. Szybciej wychodźcie z tych swoich baz, bo chcę was jak najszybciej zabić. Myśmy tutaj czasu na was aż tak nie tracili. Prawdopodobnie nic ciekawego nie będziemy mieli w tej kryjówce, ale zawsze takie doświadczenie. Aha, właśnie, podczas jak nie nagrałem filmów, wbiłem na kolejny poziom. Dałem sobie w charyzmę, żeby mieć maksymalne przywództwo, chociaż jeszcze nie wiem, nie mam. Mam chyba 7. punkt przywództwa.
No dobra, bierzemy, posprzedaje się. Akurat troszeczkę złagodzimy cenę za tarczę, którą sobie kupimy. Myślę na jakąś, żebym sobie kupił jakąś metalową tarczę, taką porządniejszą. Stać mnie na razie, to wiecie. Dobra, pójdziemy do Uxkhal, będziemy mieli po drodze. Kurczę, straciłem jednego z moich rycerzy, czy tam jeźdźców. Tutaj także mam, w Uxkhal otworzyłem sobie kolejny sklep, żeby zarabiać więcej. Macie jakąś potężną tarczę? Nie. Jednoręczna, 68 B. Ale posprzedawać wam coś mogę, prawda? Oczywiście, że tak. Zaraz sobie kupimy jeszcze troszeczkę więcej jedzenia. Kurczę, może nie starczyć. No dobra, to. Te badziewia posprzedajemy. Dobra, dawaj mi kasiorę. Idziemy do handlarza ze zbrojami. Dawaj mi sztabkę, 953, ok. Skuń mi. Trzymaj sztabę i to. Dobra. No to idziemy do Suno w takim razie. Po tarczę. No, nie mam daleko, to możemy iść. Jedynie martwię się tym, że zaraz mi przyjdą... No, poprawia mi się jeszcze relacje z jakimiś lordami, z moimi także. Ostatnio pogorszyły mi się relacje z moimi lordami, dlatego że straciłem ten zamek Karaf. Ale zdobyliśmy dwa potężne miasta i dużo wiosek. Więc nie powinni się tym przejmować. O, jest tarcza. 3334. Dobra, bierzemy pewnie. Okej. No i bierzemy sobie coś do jedzenia. Ale naprawdę w Suno mamy bardzo potężny garnizon. Chyba największy ze wszystkich save'ów, które grałem. Naprawdę, mogę wam przyznać się. Ja mogę coś sobie zbudować. Co to daje? Czy ja to potrzebuję? Mam taki wielki garnizon, że chyba nie. No dobra, no. Już aż tak kasą nie powinienem trzaskać. No ale dobra. Jeszcze jedzenie tylko. Dajcie mi tutaj troszeczkę jedzonka. Ceny nie będą aż tak wysokie, dlatego że to jest już moje miasto, tak więc chyba dla swojego króla nie będą aż tak cen podnosić jeszcze specjalnie. Dobra, z racji tego, że mam wielką armię, to za 1000 złota sobie wydam.
Dobra, 1015. Więcej nie potrzebuję, naprawdę moja armia teraz tyle żre, za przeproszeniem, że to się w ogóle nie mieści. Także tutaj koło Suno jest dobry garnizon z moich lordów, oni z racji tego, że teraz to jest moja stolica, to oni naprawdę bardzo dobrze tego pilnują. I czy coś jeszcze? Chyba nie. Chyba nie. Mam nadzieję, że Kleti się przeniosła. Jak pamiętacie, zamek Karaf był naszą stolicą, a że go straciłem, to nie wiem, gdzie jest Kleti, bo ona tam została. Aha, właśnie, ten garnizon, który zdobyłem jeszcze w bardzo, przynajmniej mądrze wykorzystałem, że wziąłem tych 245 ludzi z tamtego zamku i przeniosłem ich tutaj, tak więc to też mi ułatwiło bardzo sprawę. Znaczy oczywiście musiałem dwa razy latać w tym WFT, prawda, bo mogę mieć 155 ludzi w oddziale, tak więc musiałem dwa razy latać. O, i jest Lord Delgan, który goni karawanę i ma 65 ludzi, tak więc jak na moje państwo to naprawdę dobrze mu idzie. No i on werbuje Swadianów, ma nawet kilku najemników, tak więc naprawdę ma potężną armię i mu pomożemy. Czemu by nie? Musimy jak najbardziej osłabić Saranidów, a no dodatek jeszcze dlatego, że mają więcej lordów od nas i jakby nie patrzeć, mają większe siły. Ale mamy naprawdę miasta bardzo dobrze bronione. Tak więc to jest zdecydowany nasz plus. Dobra, my ich ładnie będziemy kosić. Okej. I oni szans z nami nie mają, bo no mamy samych rycerzy praktycznie. No i patrzcie, 218 tym toporkiem zadałem obrażeń. Jak widać, bardzo potężny on jest. 133. Jak się naprawdę mocno rozpędzę, tak wtedy to zadam z 240 obrażeń spokojnie. No dobra, moi się już nimi rozprawią. Szybko, zręcznie i bezlitośnie i nie będą czuć bólu, tak więc... Chociaż nie no, ból może przez chwilę będą czuć, ale to taki malutki szczególik. Kurczę, jak ja się cieszę, że już mogę nagrywać, jej! Tą serię. Amazing. Jeszcze nie, dobra, czekamy. I już możemy. Okej, nic nie straciłem oczywiście. Mój Lord Delgan także nic. Twoje stosunki z Imperium Terańskim uległy... Wow, przecież... A, nieważne. O, ser, dawać. Dobra, będę sprzedawał te lepsze rzeczy, bo naprawdę... Na kasy teraz będę oszczędny bardzo. Naprawdę nie będę aż tak kasy wydawał. O, jeden uciekł niestety.
On ucieknie nam. Idziemy do drugiego obozu. Przepraszam. I zakończymy odcinek. Taki odcinek troszeczkę nudny. Ale to dlatego, że zaczynamy naszą serię. Powracamy do naszej serii. Tutaj będą tym razem bandyci z gór, tak więc patrzcie, jak jestem na minusie. Wow, 6000 z samego Suno, naprawdę, bo... No dużo płacimy za ten garnizon nasz. No ale za coś trzeba płacić, prawda? Za dobrą obronę trzeba płacić. Oczywiście poczekamy sobie do dnia. Będzie mi się lepiej grało, wam się lepiej będzie oglądać. Nie dokończyłem. Tutaj są bandyci w górach, tak więc górscy, tak więc będziemy walczyć w górach. I mogę stracić kolejnego mojego jakiegoś rycerza, bo niektórzy nie mają tarczy. To są po prostu tanki. Idą na oślep i zabijają przeciwnika. Nieważne, czy przeżyją, czy nie. Ważne, żeby zabić. Jak orkowie. Ważne, żeby poczuć krew i zabić przeciwnika. Oni już mają bardziej wyspecjalizowane bronie w przeciwieństwie do bandytów z lasu, ponieważ jak widać oni już mają broń obuchową, mianowicie te młoty i te inne tego typu rzeczy. Więc oni są już bardziej wyspecjalizowani w walce wręcz, ale mniej wyspecjalizowani w łucznictwie, tak jak to leśni bandyci, prawda? To jest taka różnica. No i leśni bandyci mają bardziej takie lekkie zbroje, futrzane, prawda? A oni mają skórzane. Jak widać, nawet tarcze mają te ze skór zrobione, a to dlatego, że są oni w górach, prawda? Co prawda futra bardziej grzeją od skóry, ale no skóra jest bardziej lekką zbroją, prawda? I w górach jest większe czy tam niższe ciśnienie i się szybciej męczą, prawda? Tak więc lepiej mieć lekką zbroję niż jakąś ciężką. Albo najlepiej na golasa biegać, to też jest rozwiązanie, tak jak ten oto i pan. Dobra, ja tutaj będę wyżynał tych przeciwników, zaraz powinni zrespawnować kolejni. Nie, dobra, pokonaliśmy, okej. Ile to jest warte? 390 oto. Za niską cenę, tak więc bierzemy te dwie rzeczy. No i dobra. W takim razie ja się myślę, że ludziska za nim pożegnam. Jeszcze rozdam doświadczenie moim ludziom. Kolejny huskar dochodzi, bardzo dobrze. I dwóch rycerzy, tak więc ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, no i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć, mam nadzieję, że seria wam się podoba. Jeszcze raz, cześć.